Witam serdecznie wszystkich oglądających ową, że tak powiem, recenzję lub przypomnienie smartfona, który naprawdę wywarł na mnie przez 9 miesięcy użytkowania bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie. Niestety staruszek zostanie przeniesiony do szafy, tudzież do okolicznego komisu, ze względu na to, że pora wydać ciężko zarobione pieniądze na nowy system, system Android, który znajduje się w Motorola Milestone. Ale póki co chciałbym zapoznać Was wszystkich z telefonem, który naprawdę jest wart polecenia, z telefonem Samsung Omnia i900, z którym niestety wiele osób ma złe wspomnienia, a wiele ma dobre. Jak ten kraj długi i szeroki, tak długi i podzielony nie tylko politycznie, ale i też smartfonowo. Mamy tutaj smartfona, który ma już, z tego co pamiętam, ponad 2 lata od premiery, który jest wyposażony w system Windows 6.1, który też niektórzy nie lubią, a niektórzy uwielbiają. Co na pierwszy rzut oka można powiedzieć o telefonie Samsung Omnia? Przede wszystkim wykonanie tego smartfonu stoi na bardzo, bardzo wysokim poziomie i w obecnych czasach naprawdę rzadko można spotkać telefony, które zostały tak pięknie i solidnie zaprojektowane. Pozwolę wtrącić tutaj moje dwie ręce do opisu tego telefonu. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, o przód. Naprawdę wszystko wygląda tu bardzo, bardzo ładnie. Wszystko jest spasowane dosyć dobrze, mało co trzeszczy, bo coś tam trzeszczy, ale ten telefon jest już użytkowany przez 9 miesięcy. Natomiast pierwsze, co rzuca się na ośrodek mowy po zapoznaniu z tym telefonem, to przede wszystkim słowo elegancja. Elegancja, która jest widoczna w każdym calu w tym telefonie. Mamy tutaj po bokach srebrną ramkę, która no, na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie jakiegoś aluminium. Niestety jakieś aluminium to nie jest, gdyż jest to po prostu jakiś tam chrom, jakiś tam plastik. Nie wiadomo do końca mi co to jest. Jakiś związek chemiczny tutaj wywarł po prostu na mnie dobre wrażenie, choć mógł być to metal albo aluminium.
Natomiast jeżeli chodzi o przód, o dół, mamy dwa przyciski fizyczne, odbierz lub nie odbierz i na środku bardzo ciekawy przycisk. Jest to przycisk potwierdzenia. Jest to także cyfrowa mysz optyczna, którą możemy poruszać tak jak w BlackBerry, tak jak w telefonach BlackBerry, tych oczywiście nowocześniejszych. Niektóre mają kulki, niektóre mają właśnie takie cyfrowe myszy optyczne, ja to tak mówię na to. Niestety nie jest to cyfrowa mysz optyczna taka jak w BlackBerry. Po prostu nie jest aż tak czuła. Jeżeli chodzi o tył, klapka już trochę niestety porysowana. 5-megapikselowy aparat, dioda doświetlająca. Naprawdę jeżeli chodzi o aparat, Samsung Omnia ma się czym poszczycić. Zdjęcia wychodzą bardzo dobre, filmy kręcone przez Omnię są niezłej jakości. A po lewej stronie mamy na smyczkę, zawieszkę, port specjalny do podpięcia ładowarki, tudzież słuchawek. Nie jest to mikro USB, jest to po prostu port Samsungowy. Po prawej stronie mamy spust od aparatu, migawki, głośniej, ciszej, skrót do menu oraz na górze oprócz przycisku reset, który często będziemy używać ze względu na system Microsoft Windows 6.1, który tu się znajduje, oraz włącznik, wyłącznik telefonu. Na dole mikrofonik i to by było na tyle. Z przodu oczywiście mamy jeszcze kamerkę wideo do wideorozmów, co niektórzy niestety producenci dzisiejszych smartfonów w cenie o wiele wyższej zapominają dodać. Telefon taki kosztuje używany nawet 350 zł. Nówki da się wyrwać za 450-500 zł. I naprawdę za tą cenę dostajemy wspaniały smartfon, który już na starcie ma 8 GB pamięci wewnętrznej. Także jeżeli chodzi o wizualną stronę, telefon prezentuje się znakomicie. Natomiast wiele osób narzekało na jego wnętrze. Wnętrze tego smartfonu to jest 633 MHz procesor, który obsługuje Windowsa 6.1.
System Windows 6.1 w tym telefonie bez nakładki jakiejkolwiek działa po prostu wolniej. Ekran, mimo że jest ładny, chociaż w dosyć niskiej rozdzielczości, ale nie jest to tragedia, jest oporowy. Musimy więc przyłożyć bardzo dużo siły. No nie tyle co jakiś ślusarz, tudzież murarz, ale troszkę siły musimy przyłożyć, żeby ten ekran po prostu zareagował. Nie jest to iPhone, trzeba sobie to powiedzieć. I to jest też minus. Rozdzielczość 200 na, o to przepraszam, SMS, prawda? Bardzo miły, zapewne od kochanej kochanki lub dziewczyny. Jeżeli chodzi o ekran, jest to 200 na 400, 240 na 400 pikseli. Jest to rozdzielczość niestandardowa, z którą był problem, jeżeli chodzi o robienie aplikacji tudzież gier. 65 tysięcy kolorów mamy tutaj Windowsa w końcu. Jakość tego wyświetlanego obrazu jest średnia w menu, bez nakładki, natomiast zdjęcia ogląda się bardzo, bardzo przyjemnie, tak samo filmy, ponieważ ten telefon obsługuje DivXa. Obsługuje DivXa. Przy ściągnięciu odpowiedniego programu możemy sobie oglądać filmy z napisami. To jest na pewno bardzo duży plus. Więc jest to telefon multimedialny na pewno. Brakuje złącza jack 3,5, to na pewno, jeżeli ktoś chce posłuchać muzyki. Mi brakuje standardowego złącza. To też są minusy. Natomiast plusem niezmiennie telefonu po wgraniu interfejsu, darmowego zresztą, możecie sobie go ściągnąć w internecie, nazywa się Manila 1.2. Jest to interfejs, który wygląda następująco. Oto jest interfejs Samsunga Omni z nakładką systemową 1.2. Wygląda jak HTC, nieprawdaż? I tak też w sumie działa. A mamy tutaj oczywiście interfejs od HTC. Przewijanie jest bardzo, bardzo płynne. Mamy tutaj ekran startowy, mamy kontakty ze zdjęciami, mamy wiadomości, mamy skrót od e-maila, abyśmy szybko mogli sobie tego e-maila odebrać. Mamy skrót od internetu, gdzie mamy przeglądarkę i skrót od YouTube'a. To jest na pewno duży plus. Zabrakło skrótu od Facebooka, od Twittera, niestety, ale YouTube jest. Zdjęcia, wideo. To jest bardzo fajne przeglądanie. Możemy sobie obracać albo przesuwać.
Naprawdę bardzo miło się to odbywa. Po wczytaniu takiego zdjęcia, jeżeli chcemy go sobie powiększyć, mamy tutaj zdjęcie. Zakreślając takie kółka, możemy te zdjęcie przybliżyć. Przytrzymając dłużej przycisk, czasem się udaje, czasem nie, o, możemy zdjęcie sobie przesuwać. Jeżeli chcemy przywrócić zdjęcie do standardowego rozmiaru, dwa puknięcia i już. Prawda, że bardzo fajne? Niestety w Omni normalnej tego nie ma, bez nakładki, ale nakładkę ściągnąć i zainstalować to jest 5 minut roboty. Skrót od muzyki, gdzie mamy ostatnio słuchaną muzykę i możemy sobie tą muzykę odtwarzać. Jak słychać, wszystko gra. Rammstein, jak ktoś lubi. Pogoda. Bardzo fajna animacja, jeszcze raz pokażę przejście w pogodę. O, od razu nam się pojawia. Mamy pogodę na 5 dni, na dzisiaj, maksymalną temperaturę, minimalną, po prostu wszystko jak w HTC. Naprawdę świetnie to wygląda, jeżeli mamy dostęp do sieci na przykład Wi-Fi, możemy sobie często to aktualizować, chociaż możemy też wykupić pakiet, prawda? Ustawienia, najpotrzebniejsze ustawienia, ustawienie Wi-Fi, Bluetooth, ustawienie telefonu, danych, a tapetkę możemy sobie ustawić, oczywiście dźwięki, synchronizację danych, albo poczytać o wersji oprogramowania. Jest to wersja oprogramowania TouchFLO for Pocket PC wersja 1.0. Czyli po prostu nakładka TouchFLO, która nazywa się Manila 1.2 na internecie i mamy TouchFLO w telefonie. Co, tak jak już mówiłem, zmienia Omnię nie do poznania. Programy, skrót od programów najpotrzebniejszych. Tutaj akurat mam kontakty, eksplorator plików, ustawienia, jakaś gra, jakiś core, program do obsługi wideoplików, napisów i zegar, budzik, co by wstać wcześnie rano do pracy na przykład. Zegar z HTC, bardzo znany, kalendarz, historia połączeń. Wygląda to naprawdę świetnie i tak jak widzimy, chodzi bardzo, bardzo płynnie. Powoduje to, że użytkowanie Samsunga Omni jest o wiele, wiele przyjemniejsze. Oczywiście możemy to też tym optycznym przyciskiem przesuwać. Nie ma w tym żadnych problemów.
Prawda? Zdjęcia, jak już mówiłem, wychodzą naprawdę dobrej jakości. Tu już nie będę prezentował aparatu, bo nie jest to recenzja aparatu cyfrowego. Oczywiście klapka zdejmowana, plastikowa, która no nie jest specjalnej jakości, wygina się, to może to się złamać, na szczęście mi się nie złamało. Mamy tutaj bateryjkę, no niestety, żeby dostać się do karty microSD, tutaj mam czwórkę Samsunga, musimy wyjąć baterię, tak samo z dostaniem się do karty SIM, ale to już raczej jest normalniejsze. Bardziej użytkowe by było wsadzanie karty microSD gdzieś z boku. Niestety Samsung o tym zapomniał. Czasem mu się zdarza. Jakkolwiek telefon jest wykonany solidnie, szybka jest dosyć odporna na zarysowania. Jeżeli oczywiście zetknie się z kluczami, to już po niej. Natomiast ekran nie jest aż tak podatny na wszelkie palcowanie, brzydko tak powiem. Nie wygląda to aż tak źle. Są jakieś ślady, ale nie ma takich mas jak w Xperii X10, gdzie to wygląda po prostu okrutnie. Wystarczy szybko ściereczką i już. Nawet ściereczki nie musimy przy sobie nosić, bo nie przeszkadza to aż tak w użytkowaniu. Także, jeżeli myślicie o zakupie smartfonu, pomyślcie czasem o starej, dobrej Omni. Jeżeli nie przerazi Was system Windows 6.1, który przy nakładce TouchFLO naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że ktoś sięgnie po starą, dobrą Omnię.